Święta się zbliżają, wiadomo, że jest to czas spotkań rodzinnych, ciepłej atmosfery i prezentów. Dlatego też postanowiliśmy taki pierwszy bieg w Chorzowie zorganizować, bieg na jedną milę, mikołajkowy bieg na jedną milę, gdzie naprawdę sponsorzy dopisali i mnóstwo, mnóstwo środków zostało zebranych właśnie na paczki dla dzieci z domu dziecka, dla dzieci z ośrodka wsparcia rodziny, dla dzieci, dla, dla dzieci z niepełnosprawnością. Także na pewno dla nich te święta będą milsze poprzez taką właśnie akcję, jaką dzisiaj żeśmy, a właściwie pan Bartek Czaja zorganizował.
Pierwsza charytatywna Mikołajkowa Mila w Chorzowie. Pierwszy taki bieg charytatywny, który Fundacja Gramy do końca organizuje. Wyszliśmy z założenia, że nie tylko na ulicach można biegać, że mamy piękne obiekty lekkoatletyczne i trzeba je wykorzystywać. No akurat dzisiaj nie, nie, pogoda nie dopisała, raczej dopisała, bo jest zima, ale no jakby bieżnia jest niedostępna, dlatego biegamy po koronie. Dystans mili, czyli dystans taki troszkę e, typowo lekkoatletyczny na stadiony. No i przede wszystkim szczytny cel, który, który chcemy tutaj zrealizować.
Trzy, dwa, jeden, start!
Święta dla nas, większości z nas będą miłe, ciepłe, rodzinne, przyjemne, ale nie dla wszystkich. Dlatego w takich momentach warto otworzyć serca i albo pobiec, albo zrzucić się, przygotować paczkę i wspomóc tych, którzy takiego szczęścia jak my w życiu nie mają. Ja dzisiaj biegnę, na szczęście dystans jest krótki, ale dla zdrowia w taką pogodę zawsze warto się przebiec. Fantastyczne wydarzenie, świetny pomysł, zaangażowanie radnych, miasta. To jest super ważne, że ludzie sami się organizują, chcą działać i chcą po prostu pomagać.
Bardzo fajna, że można pobiec i, i wspomóc charytatywnie potrzebujących dzieci.
Trzeba było długo pana namawiać na to wydarzenie?
Nie, ja, ja od, od kilku lat biegam w różnych zawodach biegowych i także dla mnie to, że pochodzę z Chorzowa, tu mieszkam, także to, to nie musiałem się zastanawiać, czy tu przyjść. Jeszcze tu ze znajomymi przyszłem, także bardzo się ucieszyłem, że to zostało zorganizowane.
Zostałam tutaj przez mojego chłopaka y, namówiona do tego i no myślę, że dam rady. Zawsze takie charytatywne rzeczy są fajne. Fajna akcja, godna polecenia.
Mnie kolega namówił, imiennik Przemek, do tego, żeby startować. Miała też startować moja żona, ale niestety zachorowała i, i startujemy tylko w gronie znajomych z naszą córeczką, która będzie startowała za chwilkę.
Pomysł bardzo fajny. My już nie pierwszy raz bierzemy udział w jakichś takich biegach charytatywnych, bo skoro człowiek cały czas gdzieś robi coś dla siebie, biega, to warto też pomóc tym bieganiem innym. I tak, jak się dowiedziałam, że jest taki bieg blisko nas, no to czemu nie wziąć udziału?
Frekwencja dopisała, bo mimo pogody, mimo lekkiego mrozu, mamy stu trzydziestu zawodników, w tym trochę nawet sporo dzieci. No i e, oczywiście cieszymy się, że, że tylu mamy dzisiaj e, darczyńców, bo to przecież ich wielkie serca powodują, że możemy e, zebrać więcej środków i przeznaczyć je na, na, właśnie na, na te paczki świąteczne dla dzieci.
Rewelacyjna forma! Gratulujemy wszystkim. Jeszcze kilka osób na torze.